Szanowni Państwo, gdy tworzymy dokumentację dla konstrukcji utworzonej w generatorze RAM, często nasza lista części nie zawsze wygląda tak, jaką byśmy chcieli uzyskać. Na przykład mamy prostą ramę, prostą konstrukcję, w której mamy cztery takie same nogi i po dwie poprzeczne, boczne poprzeczki, też takie same parami utworzone. Domyślnie program wstawia nam listę części, która ma mniej więcej taką postać, gdzie każdy z komponentów składowych konstrukcji ramowej ma swoją własną pozycję w liście części. Często bardziej pożądany dla nas byłby układ taki, w którym automatycznie by zostały podliczone komponenty takie same, ewentualnie została podliczona ich łączna suma długości. Jak taką funkcjonalność uzyskać w Autodesk Inventor? Żeby to zrobić, najpierw cofnijmy się do naszej konstrukcji ramowej. Jak widzimy, została ona zrobiona w generatorze RAM. Jeżeli zajrzymy sobie do właściwości któregokolwiek z elementów konstrukcji ramowej, w zakładce niestandardowej zobaczymy, że program automatycznie do każdego profilu przypisuje parametr o nazwie GL. Ten parametr GL to jest długość danego profilu. To, znając tą informację, zerknijmy zatem do zestawienia komponentów Autodesk Inventor. Gdy przejdziemy sobie na parametr na przykład tylko część, do zakładkę tylko części, ewentualnie być może trzeba będzie ją odblokować, pod prawym klawiszem myszy możecie Państwo włączyć, odblokować widok zestawienia komponentów dla części. Widzimy, że mamy tutaj cały zestaw różnego typu kolumn, które są dostępne. Między innymi mamy parametr ilość, ilość jednostek, numer katalogowy, opis, jakaś tam wersja. I chcielibyśmy w tym momencie zdefiniować sobie jakiś parametr, który pomógłby Inventorowi rozpoznać elementy konstrukcji, czy te fragmenty ramy, które są do siebie, które są takie same. W jaki sposób możemy to zrobić? Zrobię to za pomocą w opcji dodaj niestandardową kolumnę. Wstawię kolumnę, która będzie miała niestandardową nazwę, na przykład numer kat. Numer kat będzie miał parametr tekstowy i taką kolumnę sobie wstawiam. W tej chwili program nie wie, co to jest za wartość, więc nasze pola dla tej pozycji nie są w ogóle wypełnione. Proszę zwrócić uwagę, że na górnej listwie okna dialogowego, tu zestawienia komponentów, mamy okno Utwórz wyrażenie. Narzędzie to pozwala Państwu zdefiniować własne parametry. Tworzy się to bardzo prosto. Wyrażenia składające się z parametrów. W oknie dialogowym możemy sobie rozwinąć listę dostępnych parametrów. Jednym z takich parametrów może być na przykład numer katalogowy.
Jeżeli go wstawię, automatycznie zostanie przez program, proszę zwrócić uwagę, dołączony do mojego pola właściwości i w odpowiedni sposób wyświetlony w oknie dialogowym. Spróbujmy edytować dalej ten nasz parametr. No, numer katalogowy nie zawiera na przykład informacji o normie. Zakładam, że cała konstrukcja będzie robiona z kształtowników pochodzących z tej samej normy, więc automatycznie dodam tu pozycję ISO. Przydałaby mi się też informacja, która pozwoliłaby rozróżnić kształtowniki czy fragmenty ramy o tej samej długości. Więc mogę dodać tutaj sobie dodatkowy parametr razy długość naszego elementu, na przykład ilość jednostek albo parametr GL, o którym Państwu wspominałem na samym początku przeglądania naszego zespołu. Po dodaniu tego parametru udaje nam się stworzyć wyróżnik, czyli numer katalogowy, który informuje nas o typie kształtownika oraz jednocześnie o jego długości. Co zrobić, żeby nasza informacja została przekazana też do pozostałych pól naszego zespołu? Możemy to zrobić w bardzo prosty sposób, przeciągając, tak jak w arkuszu kalkulacyjnym, pozycję, nasze wyrażenie do pozostałych pól. Wtedy one są automatycznie przez program podliczone. No dobrze, mamy zdefiniowany taki parametr, więc spróbujmy go wykorzystać w naszej liście części. Przechodzę do listy części. Spróbujemy troszeczkę zmodyfikować naszą listę części. Zrezygnujemy z pewnych pól, które na przykład nas nie interesują, przez wybór odpowiednich kolumn, na przykład pozycja description, czyli opis nas nie interesuje, tytuł też mnie na przykład w tym momencie nie będzie interesował, part number też mnie nie będzie interesował, ponieważ mam nowe parametry, nowe opcje. To, co będę chciał wstawić sobie, to przede wszystkim naszą właściwość o nazwie numer katalogowy, czyli numer kat. Gdzie on tu nam się schował? To jest numer katalogowy ogólny, a właściwości niestandardowe musimy sobie znaleźć, przez nową właściwość mapowania włączymy. Numer kat, taka pozycja zostanie przez program dodana. W tym momencie, proszę zwrócić uwagę, po zamknięciu okna dialogowego, nasza nowa właściwość, którą zdefiniowałem, numer katalogowy, zostaje przez program automatycznie wstawiona do naszego zespołu. No ale potrzebujemy też informacji o tym, ile takich elementów będzie się znajdowało w naszym zespole. Więc wybierzemy sobie jeszcze jedną kolumnę, która będzie nam opisywała ilość pozycji. Po dodaniu takiej kolumny widzimy, że w naszym zespole znajduje się dana ilość pozycji. Możemy dodać sobie jeszcze jedną kolumnę, ilość bazową. Przesunę sobie w górę.
A może ustawimy sobie tak. Więc mamy teraz informację. Ilość bazowa, ilość pozycji. Teraz to, co muszę zrobić, to w odpowiedni sposób pogrupować nasze elementy tak, żeby pokazywały tu tak naprawdę trzy pozycje, bo mamy cztery nogi i po dwie boczne poprzeczki naszej konstrukcji stalowej. Do tego może posłużyć nam funkcjonalność o nazwie grupowanie, ustawienia grupy. W ustawieniach grupy możemy powiedzieć, że chcielibyśmy pogrupować wszystkie komponenty, które mają taki sam numer katalogowy. Dodatkowo możemy poprosić program, żeby automatycznie też w numerze pozycji wyświetlał nam, do których numerów pozycji dotyczy dany wiersz listy części. I w tym momencie mamy już automatycznie zdefiniowane, pogrupowane nasze profile. Mamy cztery profile, których łączna długość jest 3200 mm. Poszczególne, każdy z nich ma po 800 mm długości. No ale chcielibyśmy wiedzieć, zamiast liczyć, ile tu jest pozycji w wierszu numer pozycji, chcielibyśmy wiedzieć, ile takich pozycji występuje. No możemy znowu skorzystać z funkcji w tym momencie zastąpienia, o której mówiłem Państwu w jednym z moich poprzednich podcastów. Wchodzimy w funkcję formatowania kolumny, wchodzimy w zastąpienie i mówimy, że jeżeli występuje pozycja, ilość pozycji, to interesuje nas suma wartości. W ten sposób automatycznie zostają podsumowane wszystkie nasze elementy. Po zamknięciu okna dialogowego uzyskujemy taką oto listę części, w której automatycznie umieszczone są wszystkie nasze elementy składowe naszej konstrukcji ramowej, odpowiednio pogrupowane i pozliczane, tak żeby można było ewentualnie wykorzystać ją do na przykład gospodarki materiałowej czy odpowiednich zamówień. Dziękuję Państwu bardzo za uwagę i zapraszam na kolejny podcast.